I know you like
Użycie fadera do przechodzenia między cue sekwencji to przydatna możliwość, ale jak to zaprogramować? CueStepFader jest przydatny na przykład, by bezpośrednio aktywować kolory, pozycje, czy też efekty z różnym grupowaniem. Ten feature nie jest bezpośrednio zaimplementowany do MA2, ale pokażę Wam, jak zrobić taki fader samemu. Na początek stwórz swoje własne urządzenie. By to zrobić, przejdź do Setup Patch i kliknij na Fixture Types. Klikamy na Add, by stworzyć nowy Fixture Type. Wypełniamy pola Name i Short Name, po czym klikamy na Edit, by ustawić poszczególne atrybuty. Potrzebujemy dimmer i 10 sztuk dummy kanałów. Te 10 kanałów będzie potem kontrolować poszczególne cue mojej sekwencji. Dimmer będzie wirtualny, więc tylko parametry dummy przypisujemy do kanałów DMX. Default w tym miejscu musi być ustawiony na 100. Teraz opuszczam to menu i przechodzę do DMX Profile. Potrzebuję 10 profili DMX i nazwę je Step 1 do Step 10. By edytować profil DMX, muszę wybrać go i kliknąć Edit. Mogę tutaj dodawać i usuwać punkty. Przechodzimy do Table Mode i klikamy Decimal, by bezpośrednio wprowadzać wartości. Teraz definiujemy je indywidualnie dla wyjścia DMX każdego profilu.
Przechodzę znów do Fixture Types, wybieram moje urządzenie i znów klikam Edit. Teraz łączę stworzone chwilę temu profile DMX z moim urządzeniem. Kiedy skończymy, moje urządzenie jest gotowe. Teraz tworzę nowy layer w menu Patch i patchuję moje urządzenie na trzeciej linii DMX. Zapisuję moje nowe urządzenie w grupie. Ustawiam intensywność na 100% i zapisuję to w sekwencji. Teraz widać dokładnie, co robi nasze nowe urządzenie. Spatchowałem kilka ruchomych urządzeń. Zapisałem suwak z intensywnością i sekwencją z 10 cue. W tych cue zapisałem tylko wartości kolorów. By połączyć CueStepFader do sekwencji, muszę przejść do Setup, Remote Input i przejść na zakładkę DMX Inputs. Dodaję 10 nowych Remote Inputów. Linia trzecia, kanały od 1 do 10. Właśnie tam spatchowaliśmy CueStepFader. Chcę, by inputy wyzwalały komendy, więc wpisuję je w kolumnę CMD.
I to by było na tyle. Mogę użyć faderów na wiele różnych sposobów, na przykład do pozycji czy efektów na grupach urządzeń. W kolejnym tutorialu troszkę się zabawimy. Pokażę Wam, jak stworzyć Vegas Fader i zaprogramować Vegas Mode. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego filmu, zasubskrybuj kanał. To był tutorial od fiets.de, a ja jestem Szymon Płotkowski i dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji.